Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani. Wszyscy lubimy chipsy. Co tu zrobić, żeby były zdrowe? Dzisiaj pokażę Wam właśnie taką, taką wersję. Nasze chipsy zrobimy sobie z jarmużu. Potrzebujemy jarmuż, musimy go umyć, on musi być wysuszony. Musimy poobrywać go. Zobaczcie, i tak przyszykowany jarmuż na blaszce będziemy teraz przyprawiać. Ale powiem Wam, że jarmuż wspomaga układ krwionośny, ma więcej wapnia niż mleko, ma więcej żelaza niż wołowina, więcej witaminy C niż cytryna. Zawarta w nim luteina i witamina A dobrze wpływa na wzrok. Koniecznie spróbujcie taki jarmuż jako chipsy, jako koktajl. Polecam Wam bardzo serdecznie. Nasz jarmuż musimy polać oliwą z oliwek, taką niewielką ilość. Do tego posypię solą morską z czosnkiem i ziołami. Możecie posypać papryką ostrą. Możecie posypać chili, jak lubicie ostre bardzo. Naprawdę, jakie tylko lubicie przyprawy. Teraz musimy to dobrze tak wymieszać w tym tłuszczu. Wkładamy do piekarnika na dwadzieścia minut w temperaturze stu stopni Celsjusza. Tylko oczywiście musimy pilnować, bo jarmuż się bardzo szybko też przypala. Piekarnik mamy już nagrzany i pieczemy około dwudziestu minut. Około dziesięciu minut i możemy poobracać później jarmuż. Jarmuż już się piecze dziesięć minut. Teraz go wyciągnę, trochę przemieszamy. Obrócimy go. I dalej wstawiamy jeszcze na dziesięć minut. Niech się piecze. Minęło dwadzieścia minut. Wykładamy nasze chipsy, wyciągamy z piekarnika.
Zobaczcie, jak one fajnie się wysuszyły. Są, o, słyszycie? Chrupiące. Teraz spróbujemy sobie takiego chipsa. Mm, przepyszne. Rewelacyjne. Polecam Wam bardzo serdecznie. Zróbcie sobie takie zdrowe chipsy. Albo jako przekąska, kiedy chcecie sięgnąć po te niezdrowe. Zachęcam Was bardzo serdecznie. Na dzisiaj to już wszystko i dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiaj i zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia. Pa! A ja idę jeść. Smacznego!